Siła dobrych słów na Dzień Edukacji Narodowej.
Dzień Edukacji Narodowej to wyjątkowy moment, w którym z wdzięcznością myślimy o naszych nauczycielach, o ich pasji, cierpliwości i codziennym zaangażowaniu.
W ramach ogólnopolskiego programu Szkoła Dobrego Słowa odbyły się warsztaty z pedagogiem specjalnym, podczas których uczniowie rozmawiali o sile języka, życzliwości i wdzięczności.
Zainspirowani kampanią SłowaMająMoc, przygotowali kolorowe kwiaty dobrego słowa, laurki pełne ciepłych słów i emocji, które stały się symbolicznym podziękowaniem dla nauczycieli.
Kolorowe paski papieru zamieniły się w wyjątkowe laurki.
Wykonane laurki to symbol wdzięczności i podziękowania za trud, cierpliwość i serce, które nasi nauczyciele wkładają każdego dnia.
Dziękujemy za wasz trud, odwdzięczyć się dziś chcemy. Za troskę, cierpliwość, za wasze dobre serca. Przyjmijcie dziś od nas tych kilka nut w podzięce.